Obiekty zbiorowej ochrony są to obiekty wykorzystywane w celu ochrony ludności przed zagrożeniami powstałymi w wyniku klęsk żywiołowych, zdarzeń o charakterze terrorystycznym lub działań wojennych. Obiekty zbiorowej ochrony mogą stanowić cały obiekt budowlany lub jego część. Wyznaczają go właściwe organy ochrony ludności: wójt, burmistrz, prezydent miasta, starosta lub wojewoda na podstawie porozumienia z właścicielem lub zarządcą budynku albo na podstawie decyzji właściwego organu ochrony ludności. Uznając obiekt budowlany albo jego część za budowlę ochronną, nadaje się mu status schronu lub ukrycia oraz kategorię odporności. Schron to uznany za budowlę ochronną obiekt budowlany albo jego część o konstrukcji zamkniętej i hermetycznej, wyposażony w urządzenia filtrowentylacyjne lub pochłaniacze regeneracyjne. Ukrycie to uznany za budowlę ochronną obiekt budowlany albo jego część o konstrukcji niehermetycznej. Miejsca doraźnego schronienia natomiast to obiekty zbiorowej ochrony będące obiektami budowlanymi, przystosowane do tymczasowego ukrycia ludzi zorganizowanymi w drodze nakazu przystosowania pomieszczeń budynków, garaży podziemnych, tuneli, budowli ziemnych, wykopów i tym podobnych obiektów do pełnienia funkcji obiektu zbiorowej ochrony lub wykonania miejsc doraźnego schronienia przystosowanych do tymczasowego ukrycia ludności. Miejsca doraźnego schronienia organizują wójt, burmistrz, prezydent miasta, starosta lub wojewoda w przypadku wprowadzenia stanu nadzwyczajnego lub w czasie wojny, jeżeli liczba schronów i ukryć jest niewystarczająca dla zapewnienia ochrony ludności. Warto zwrócić uwagę, iż kondygnacje podziemne w budynkach użyteczności publicznej lub budynkach mieszkalnych wielorodzinnych oraz garaże podziemne, jeżeli nie przewidziano w nich budowli ochronnej, projektuje się i wykonuje w sposób umożliwiający zorganizowanie w nich miejsc doraźnego schronienia.